Od miesiąca po raz kolejny żyję na walizkach. Ale tym razem ani się nigdzie nie przeprowadzam, ani nie uciekam przed przeszłością. W każdym razie z jakiegoś powodu zawsze muszę znaleźć się na lotnisku. Może powinnam zostać stewardessą? A może dobrze jest tak, jak jest?
Gira el mundo, gira que no puede parar. Un avión cada día y viajar y viajar. Giran las estrellas, ya lo puedo sentir. Rayos y centellas, todos quieren venir. Oh, oh.
Es la adrenalina del show.
Gira el mundo, gira, esta es otra ciudad. Ya ves que los sueños se hacen realidad. Todo es diferente, te quiero conocer. Vivir el presente, querer es poder. Es la adrenalina del show. Gira mi canción en tu dirección. Somos el reflejo en el espejo de tu corazón. Gira mi canción en tu dirección. Somos el reflejo en el espejo de tu corazón. Gira mi canción en tu dirección. Somos el reflejo en el espejo de tu amor.
Świetnie, kręć już, zaraz przyjdą. Mówcie, jak było na scenie.
Niesamowicie, wspaniale!
Nigdy, przenigdy nie przeżyłem czegoś takiego.
Nati, mój make-up!
Było super!
Naprawdę.
Widziałeś, ile dziewczyn?
Nie.
Puszczałeś do nich oko!
Wcale nie! Spójrz tam.
Jesteś najlepszy!
Aha.
To szaleństwo, miny tych ludzi!
Ta trasa jest genialna i jestem tu z najwspanialszą dziewczyną.
Niesamowite przeżyć coś takiego!
No właśnie, tyle energii, to było takie niesamowite!
Dziękuję, skarbie, dla mnie to żadna nowość. Ty na scenie błyszczałaś najjaśniej.
Chciałam tylko powiedzieć, że trasa to wielki sukces, głównie dzięki mnie.
Czuję się jak superbohater. Gdzie moja peleryna?
Tak, niech żyje cały Madryt! Czy wy to nagrywacie?
Strasznie was kocham. Pa! Mua!